Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. W tej chwili 16 stopni, odczuwalne 18, 65% zachmurzenia, umiarkowana jakość powietrza, przejaśnienia, zachmurzenie umiarkowane. No i tak, ja dzisiaj w domu, nigdzie się nie wybierałam. No, zachciało mi się loda, za szybko poczułam tą wiosnę. I taki mam dyskomfort w gardle. No oczywiście mam w domu neoangin, tak więc już temu zapobiegam. Nie jest źle, ale wiem, jaka to przyczyna. Za wcześnie, tak jak na mnie, to po prostu za wcześnie. Pozdrawiam Was ciepło. Miłego dnia życzę, miłej niedzieli. No ale jako że nie może być pustych przebiegów, musi być u mnie praca. <laughs> Tak więc zobaczcie, ile rękawów zrobiłam. Praktycznie to dzisiaj zaczęłam. Mówiłam, że będę robiła od góry. Ale tak pomyślałam sobie i robię od dołu, ponieważ od góry to bym musiała robić pojedynczo, a ja robię za jednym zamachem dwa rękawy i po prostu i tak mi wygodniej, jednakowe, równe. Więc tutaj, no wiadomo, każdy w swoje wymiary. Trzeba zmierzyć obwód nadgarstka i wtedy wyjdzie nam tak, jak powinno być. Ja tutaj nabrałam na druty numer 3 50 oczek. Później po jakimś tam czasie, no po takim momencie, jaki uznałam za po prostu wystarczający ten ściągacz, dodałam w co drugim oczku. Przerobiłam dwa oczka i dodałam, dwa oczka i dodałam. I dopiero wtedy na lewej stronie przerobiłam wszystko na lewo z tymi nowo dodanymi oczkami i wtedy już robiłam drutami czwórkami, robię już czwórkami, numer większymi. No i tak, i już tam już mi zostało zostało. No bo ja tak już mówię sobie, myślę, co ja tam robię. Więc jeszcze tam mam do narzucenia bodajże 10 czy ileś oczek. Zaraz Wam pokażę, skąd je biorę. I już narzuciłam bodajże tutaj w tym momencie, tu widać, o tak, tu w tym momencie. Z jednej strony oczko, z drugiej strony oczko i później na lewej stronie, z tej i z tej. I dodałam już po dwa oczka w każdym rękawie. A tutaj trzeba po prostu wyliczyć te oczka, które tutaj są dookoła. I tyle, i tyle musi być w rękawach, żeby po prostu te oczka, żeby te rękawy tutaj spokojnie, swobodnie wszyć. Na tym to polega. Wyliczyć sobie tak, żeby wszystko pasowało na swój rozmiar i dodawać. Jeżeli jest za mało, to dodawać co jakiś czas, żeby tutaj wyszło nam tak, jak należy. Bardzo fajny jest ten wzór, naprawdę jestem sama nim zachwycona. No i tak, i jak zrobię te rękawy, to aha, jeszcze guziczki muszę dokupić. Może jutro pójdę do pasmanterii tu blisko koło mnie i zobaczę, czy takie guziczki jakieś dostanę gdzieś. No na pewno gdzieś tam jakieś dostanę, myślę. No, super, super. No i tak mi dzisiaj niedziela przebiega. Nie jest źle oczywiście, no ale już nigdzie się nie wybierałam, bo mówię, w tygodniu chodziłam tyle dni. Tak więc, ale jutro się przejdę, a dzisiaj w związku z tym dyskomfortem gardłowym, to mówię, nie zostanę w domu, żeby licha nie kusić. Chociaż wiem, że to moja wina, bo po prostu za wcześnie. Ale tak przygrzało słońce, tak się zrobiło fajnie, że no aż lód się prosił do kawy. No i właśnie. Kiedyś nie byłam taka delikatna, mogłam nawet zimą lody jeść, a teraz no niestety. Jest jak jest. No i cóż, rękawy przybywają. Cieszę się bardzo, bo następne włóczki czekają w swojej kolejce, także będzie co robić. Pomału, pomału będzie co robić. No ale przecież u mnie musi być i książka, bo to nie ma tak, że tylko robótki. Są przerywniki. Praktycznie wczoraj to bardziej się skupiłam na tej książce. Bardzo mało mi zostało do końca. Dzisiaj ją skończę oczywiście. Tyle przeczytałam, ale to było późno w noc, także książka. Powiem Wam tak.
Urzekły mnie te fiołki w ten sposób, że myślałam, że to taka z tego cyklu miła, łatwa i przyjemna. A to jest książka, chociaż tu pisze, że no wspaniale napisana, pogodna, optymistyczna i mądra. No nie wiem, czy ona tak do końca jest pogodna, bo są takie różne perypetie losowe, takie różne ludzkie losy, że nawet no oczy mi się zaszkliły, powiem, były takie momenty, które po prostu, no, które były mocne, że tak powiem. Były mocne i wywarły jakieś wrażenie na mnie takie mocne, ostre. No, że rzeczywiście wzruszyłam się, bo było czym. No takie ludzkie perypetie, tak jak to no, w książkach, w filmach. Poruszane są ludzkie losy, które dotyczą nas wszystkich. Każdy z nas, o każdym z nas można by napisać jakąś książkę. Od narodzin do późnej starości, czy kresu życia. Każdy z nas ma jakieś sytuacje życiowe, losowe, z którymi się w życiu zmaga, które po prostu rozwiązuje, które są do rozwiązania, a niektóre nie są do rozwiązania i trzeba przejść nad nimi do porządku dziennego. Także no, książka jest, nie mogę powiedzieć, że jest porywająca, bo to nie pasuje do tej książki. Ona jest poważna, ta książka, tak bym powiedziała. O poważnym życiu, chociaż też są takie sytuacje, które są no, może i zabawne nawet, ale to jest książka poważna, tak ja ją odbieram. To nie jest romans, to nie jest na tej zasadzie, jak nieraz lubię sobie taką odskocznię zrobić i taką książkę przeczytać, która po prostu no, jest taka optymistyczna, relaksująca, a to jest książka poważna. Cała w fiołkach i jestem właśnie ciekawa, co to będzie, bo ten tytuł ma tutaj odzwierciedlać się w tej książce. No, ale przecież wiadomo, ja nie opowiadam treści, bo ja nie lubię, jak ktoś mi opowiada treść. To ma być po prostu wielka tajemnica i niewiadoma. Także tyle na ten temat mojej recenzji. Taka recenzja ogólna. Ale książka warta przeczytania oczywiście jak najbardziej, bo przecież gdyby nie była warta tego, no to bym do późna w nocy nie siedziała i nie czytała jej. Z pewnością. Już nie mówię, która godzina, bo to rzeczywiście było bardzo późno, późno. Tak, to tyle na ten temat.